Życie człowieka to nieustanna walka o przetrwanie z pewnością porażki. Arthur Schopenhauer. Uśmiechnęła się do twoich blizn nie dlatego, że chciała, by zostały uleczone, ale dlatego, że udowodniły, że krwawiłeś dla niej. Powiedziano ci, że kobiety pragną siły, ale tak naprawdę tęsknią za widokiem siły, która cierpi dla nich. Schopenhauer widział to wyraźnie, pisząc: podstawową wadą charakteru kobiet jest to, że nie mają poczucia sprawiedliwości. A sprawiedliwość, moi bracia, zaczyna się od wdzięczności za poświęcenie. Jednak dla niej twoje poświęcenie nie jest długiem, który ma spłacić. To po prostu naturalny porządek rzeczy. Zostałeś oszukany nie przez jej złośliwość, ale przez własne złudzenia. Wierzyłeś, że kochając ją czystą miłością, cierpiąc dla niej otwarcie, zdobędziesz jej podziw. Ale tak naprawdę twoje cierpienie nigdy nie było dla niej ciężarem. Było twoją ofiarą. W dziele o kobietach Schopenhauer stwierdza: kobiety istnieją głównie dla rozprzestrzeniania gatunku. To nie jest potępienie, to odkrycie, ponieważ rozmnażanie wymaga więcej niż miłości, wymaga siły, wytrzymałości i cierpienia. Cierpisz, trudzisz się, budujesz, ponieważ twoje przetrwanie okazuje się przydatne dla samego życia. Dlatego uśmiechnięte uznanie kobiety nigdy nie jest dawane swobodnie beztroskim mężczyznom. Jest zarezerwowane dla mężczyzny, który się łamie, który krwawi po cichu pod ciężarem obowiązku, który ukrywa swój ból pod zbroją determinacji. Nie szuka twoich nieskończonych zwycięstw. Szuka twojej zdolności do niesienia nieskończonych ciężarów bez narzekania. W biologicznym dramacie istnienia kobiety ewoluowały, by podziwiać nie silnych w spokoju, ale silnych w bólu. Schopenhauer w swojej brutalnej jasności ostrzegał, że natura uczyniła kobiety krótkowzrocznymi wobec wszystkiego poza bezpośrednimi potrzebami. Natura obdarzyła kobietę dla jej ochrony i obrony sztuką udawania. Jeśli jej instynkty prowadzą ją do testowania twojej siły poprzez wymagania, próby, a nawet obojętność, to nie jest złośliwość. To przetrwanie. W jej świecie tylko mężczyzna, który wytrzyma, zasługuje na swoje miejsce. I tak staje się zarówno zwierciadłem, jak i kuźnią męskiej wielkości, nieświadomie kształtując mężczyznę poprzez cierpienie, które on wierzy, że musi ukrywać.
Ale współczesny mężczyzna, wychowany w złudzeniach równości i uczuć, odkrywa, że jest wściekły lub złamany tą prawdą. Oczekuje, że kobiety będą cenić łatwość, prostotę, wrażliwość. Zapomina, że wrażliwość dla pierwotnego umysłu sygnalizuje słabość, a słabość wymaga odrzucenia. Prawda, na którą wskazywał Schopenhauer, nigdy nie była taka, że kobiety są złe, tylko że są lojalne wobec surowych praw natury o wiele głębiej niż mężczyźni, którzy marzą o sentymentalizmie. Kiedy kocha, kocha z całą siłą swojej istoty, ale w głębi zawsze jest coś egoistycznego, pisał. Egoistycznego nie z okrucieństwa, ale z potrzeby. I tak, bracie, gdy zastanawiasz się, dlaczego twoje nieskończone uprzejmości, twoje łagodne słowa, twoje poświęcenia dokonane bez dumy pozostały niezauważone, pamiętaj, to nie nienawiść uczyniła ją obojętną. To dlatego, że cierpienie bez dumy jest niewidoczne dla jej instynktów. Mężczyzna, który cierpi i się wścieka, wciąż jest zniewolony. Mężczyzna, który cierpi i rozumie, ten jest wolny. Schopenhauer uczył, że samo życie jest cierpieniem, a ludzkie pragnienia są niewiele więcej niż sznurami, które trzymają nas przywiązanych do bólu. Oczekiwanie, że kobieta, sama będąca stworzeniem natury, wykroczy poza same siły, które ją ukształtowały, to niezrozumienie samego życia. Napisał: kobieta z natury jest przeznaczona do posłuszeństwa. Nie jako deklarację dominacji, ale jako rzeczywistość odzwierciedlającą niezbędne napięcie między męskim tworzeniem a kobiecą selekcją. Mężczyzna buduje, kobieta wybiera, mężczyzna wytrzymuje, kobieta nagradza tego, który wytrzymuje najlepiej. Jeśli czujesz gniew, słysząc te słowa, to nie dlatego, że są fałszywe, to dlatego, że zagrażają złudzeniom, których uczono cię trzymać. Nie urodziłeś się, by być kochanym za swoją czułość, za swoją słodycz, za swoje intencje. Urodziłeś się, by być testowanym przez życie, przez los i tak, przez nią. A kiedy przechodzisz te testy, nie z goryczą, ale z wiedzącym uśmiechem, wznosisz się ponad niewidzialną grę. Schopenhauer zauważył, że intelekt kobiet ma taki sam związek z intelektem dzieci, jak ich ciało ma z ciałem mężczyzn. To znaczy jest dostrojony do bezpośrednich trosk, do osobistego, namacalnego przetrwania chwili.
Ona nie planuje twojego upadku. Po prostu jest dostrojona do innej częstotliwości. Takiej, gdzie komfort jest drugorzędny wobec bezpieczeństwa. I gdzie mężczyzna, który pozostaje niezłomny w burzach, jest mężczyzną, który zasługuje na oddanie, nie na litość, nie na podziw za próbowanie, tylko za triumfowanie. A triumf to cierpienie przekute w siłę. Błędem współczesnego mężczyzny jest to, że szuka sympatii tam, gdzie powinien szukać szacunku. Pokazuje jej swoje rany, oczekując uzdrowienia, gdy tylko stoickie blizny budzą jej lojalność. Nie jesteś wezwany do ukrywania swojego bólu, ponieważ ból jest hańbą. Jesteś wezwany, by go opanować. Zastanów się, jak nawet w starożytnych opowieściach bohaterowie, którzy zdobyli serca kobiet, nie byli najłagodniejsi ani najbardziej ugodowi. To byli ci, którzy znosili wygnanie, bitwę, upokorzenie, nawet śmierć, a mimo to nie ustępowali. Achilles, który płakał, ale walczył. Odyseusz, który cierpiał, ale powrócił. Mężczyźni, którzy rozumieli, że ból życia nie jest osobistą niesprawiedliwością, ale tyglem dla duszy. W tym tyglu twoje cierpienie nie jest przekleństwem. To kuźnia. A jeśli ona wydaje się pragnąć twojego cierpienia, to nie dlatego, że cię nienawidzi. To dlatego, że w głębi duszy pragnie być świadkiem twojego wzrostu. Zobaczyć mężczyznę, który powstaje, nie nietknięty, ale niezłomny. Cierpiący nie w rozpaczy, ale z godnością. Im bardziej opierasz się tej prawdzie, tym bardziej będziesz cierpiał niepotrzebnie. Ale kiedy ją przyjmiesz, kiedy zaakceptujesz, że twoja walka jest nie tylko nieunikniona, ale niezbędna, przestaniesz błagać o aprobatę i zaczniesz wzbudzać szacunek. To nie nienawiść kobiety przynoszą męskiemu duchowi. To lustro, które odzwierciedla, czy ten duch jest gotowy, by nieść koronę życia. Koronę zdobytą nie w komforcie, ale w bliznach. Ona nie sprawia, że cierpisz, by cię zniszczyć. Sprawia, że cierpisz, by cię odsłonić. A jeśli to zrozumiesz, nie będziesz się już bał jej natury. Będziesz jej błogosławił. Mądry człowiek nie prowadzi wojny z naturą kobiet, nie przeklina burzy, buduje silniejszy statek. Ostrzeżenia Schopenhauera nigdy nie były wezwaniem do nienawiści.
Były wezwaniem do zrozumienia. Napisał: żenić się to mieć swoje prawa podwojone i podwoić swoje obowiązki. Zrozum to nie jako cynizm, ale jako przygotowanie. Mężczyzna nie powinien oczekiwać, że kobieta się zmieni. Powinien zmienić swoje oczekiwania, wzmocnić swój charakter i opanować swoją duszę. Jeśli kobieta znajduje siłę w twoim cierpieniu, niech nie będzie to cierpienie mężczyzny złamanego ciężarem własnych złudzeń. Niech będzie to cierpienie mężczyzny, który nosi ciężką koronę życia bez narzekania. Kiedy przyjmujesz swoją walkę, kiedy niesiesz ją bez szukania litości, bez błagania o wdzięczność, przestajesz być chłopcem płaczącym o uznanie. Stajesz się mężczyzną, który istnieje poza tym. Twoja siła nie powinna tkwić w braku bólu, ale w jego obecności. Wytrzymaj nie dla jej spojrzenia, ale dla własnego odbicia. Cierp nie po to, by zdobyć jej miłość, ale by zaostrzyć swojego ducha wobec nieuchronnych trudności istnienia. A jeśli robiąc to zdobędziesz jej podziw, to nie dlatego, że go szukałeś. To dlatego, że przekroczyłeś potrzebę jej aprobaty. Schopenhauer, mroczny filozof egzystencji, wciąż wierzył w chwilę piękna pośród okrucieństwa życia. Nie nienawidził kobiet, żałował mężczyzn, którzy je źle rozumieli. Mężczyzna, który rozumie, może znaleźć w kobiecie nie wroga, ale siłę natury. Wiatr, który albo rzuca słabe statki o skały, albo prowadzi silne statki w rozległą nieznajomość. I tak, moi bracia, musicie zbudować siebie jako mężczyzn, którzy nie błagają o łagodność tam, gdzie natura wymaga siły. Musicie postrzegać kobiety nie jako sędziów waszej wartości, ale jako odbicie waszej gotowości. Jeśli ona cię wyzywa, jeśli wydaje się obojętna, jeśli cię testuje, nie widzisz w tym zdrady, ale trening. Ona przynosi płomień nie po to, by cię sulić, ale by cię zahartować. Rozwiązaniem nie jest oddalenie się ani uraz, to suwerenność. Najpierw zbuduj swoje życie, oprzyj się na celu głębszym niż jej aprobata. Kultywuj siłę tak głęboką, że czy cię uwielbia, czy porzuca, twój duch pozostaje niewzruszony. A kiedy angażujesz się w relacje z kobietami, rób to nie z miejsca potrzeby, ale z miejsca pełni.
Wtedy i tylko wtedy naprawdę będziesz żył w harmonii z kobietami. Nie jako chłopiec tęskniący za komfortem, ani jako cynik szukający zemsty, ale jako mężczyzna, który wie, że miłość na najwyższym poziomie nie jest ucieczką od cierpienia, ale spotkaniem dwóch wojowników, którzy je przetrwali. Nie urodziłeś się, by cię żałowano. Urodziłeś się, by cię czczono. A tylko przez ogień zdobywa się cześć. Schopenhauer wskazał drogę. Reszta należy do ciebie, byś nią kroczył. Stój niewzruszenie. Cierp dobrze. Wznieś się ponad grę. Jeśli ta wiadomość dotknęła czegoś głębokiego w tobie, jeśli obudziła prawdę, którą zawsze czułeś, ale nigdy nie byłeś w stanie w pełni nazwać, to proszę, zostań z nami. Polub, udostępnij i subskrybuj kanał, abyśmy mogli nadal mówić prawdy. Twoje wsparcie nie jest tylko dla kanału, jest dla ruchu wybierania siły, jasności i suwerenności.